Kupiłem sobie takie ostrze, coś koło pięćdziesięciu złotych. Mówię, może będę, będzie do wycinania krzewów. Ale w międzyczasie musiałem trochę oczyścić z tych wszystkich e, bluszczy. Głównie mi chodziło o winobluszcz, to akurat jest hedera, nie winobluszcz, ale winobluszcz zarasta wszystko w tempie szalonym. No i była z tego kupka. Postanowiłem zrobić to kosą. Ta kupka w tej chwili to już jest <laughs> jedna czwarta tej, e, tego ilości bluszczu, który tutaj miałem. To zresztą widać na ziemi, już raz tym, tym ostrzem tu przejechałem. Idzie to nadspodziewanie lekko i nadspodziewanie szybko. Teraz będzie tutaj próba pokazane, jak to wszystko idzie w trakcie pracy. Cholera, zaparowuje.
Jak widać, to już się <laughs> da do worka włożyć. Poprzednio nie wiadomo, co z tym zrobić. Ani to na pryzmę kompostową, ani cokolwiek z tym zrobić. Zaraz po tym ciepaniu jeszcze przegrabię jeszcze z jeden raz, bo to naprawdę była olbrzymia kupa. Szkoda, że wcześniej zacząłem tego kręcić. Ale nie spodziewałem się, że to, że to jest tak skuteczne. A skuteczne jest, jak widać. Ruchy trzeba raczej takie wykonywać, widzę. Takie pod kątem, żeby to ładnie ściepało. No i to byłoby na tyle. Dziękuję. No cóż, z ogromnej kupy bluszczu, który nie wiadomo co zrobić, a u nas już dwadzieścia dziewięć złotych od osoby za wywóz śmieci i bio raptem tylko cztery woreczki. Tak to bardzo nie jest, nie ma co z tym robić. Na kompostownik bluszcze nie bardzo, bo tam już mam na kompostowniku, to tam już jest sam bluszcz, bo te resztki bluszczu kiełkują. Co do samej tarczy, zobaczmy, jak ona wygląda z bliska. Myślę, że dwa, dwa worki to to zmieszczę. A przedtem <laughs> chyba musiałbym ze dwadzieścia. Popatrzmy na tą tarczę. No, wygląda to coś tam nie, coś tu się obtępiła. Ale czy tak bardzo? Wydaje się, że nie jest to jak żyletka jak z tej drugiej strony, bo tą tarczę można obrócić, obrócić na drugą stronę i wówczas ta krawędź będzie tnąca, a nie ta. Nie wygląda to źle. Ma to jeszcze tą zaletę, że jak na coś grubszego trafisz, to kosa nie odbija, nie, to nie przenosi się tu na, na przekładnię, bo jak yy, ciąłem w lesie gałęzie yy, tą tarczą taką typu gwiazda, to jak trafiłem coś grubszego, to za każdym razem mi odbijało mi bardzo mocno. Tutaj ten efekt nie... Nie wiem, jaka trwałość będzie, bo trochę mnie niepokoją te nity tutaj, czy one to wytrzymają, ale mam nadzieję, że to wszystko jakoś potrwa. I to na razie. No i z ogromnej ilości winobluszczu kującego, kolczastego. Jeszcze mam taki tu bluszcz, który ma takie kolce. No i trochę hedery, trochę wiciokrzewu. Z takiej olbrzymiej sterty, której nie wiadomo co zrobić. Nie daj Boże tego wysypać na kompostownik, bo wówczas kompostownik przerośnie korzeniami, ja już tu tak mam.
I nie do wybrania ten kompostownik. Cóż z tego, że to ładnie wszystko przepracowało, jak się trzeba namęczyć od cholery i ciut, ciut. No, przewidywałem do worki, wyszły cztery i to takie <laughs> solidnie ciężkie. To, co wydawało się lekkie, jak się wlokło po tym zmieleniu było, jest no w takiej postaci. Ech, ciężko to będzie. Jeszcze mnie czeka, czeka mnie tu jeszcze dużo, dużo, dużo pracy z tym bluszczem, a jest obraz, obrósł mi strasznie wszędzie. Nie robiłem tego już chyba ze sześć siedem lat. Raz na jakiś czas trzeba troszeczkę to spacyfikować. I to wszystko. Dziękuję.